To ja, Oxeo, i poprowadzę program dla markerów i nagrodą będzie...
She call me Mister Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro.
Zawodnikami są Sans Marker, B F D I Marker, Minecraft Marker, Dynamite Marker, Funtime Marker, Menel Marker i Deadpool Marker. A teraz zróbcie z siebie trzy drużyny. Ale jak mamy zrobić trzy drużyny, skoro jest nas siedmiu? To proste, dodam nowych zawodników, takich jak... I...
Baba Booey.
O, ja wiem, jak to się robi. Moja drużyna nazywać się będzie...
Nie! Nie mój sernik! Nie mój sernik!
Sans Marker, Funtime Marker i Baba Boy, wy dołączcie do mojej drużyny.
Nazwijmy się Grill Sansem! Dobra, pozostali są razem w drużynie, jak wy się nazwiecie? Zbanowany Oxeo.
Chwila, ja jestem sam w drużynie.
A, no tak, więc zostaniesz po jednej osobie z każdej drużyny.
Nonsens, Menel Marker jest tak potężny, że jego drużyna będzie ciągle wygrywać. Musisz się upewnić, że będzie miał choć trochę utrudnienia.
Więc jako pierwsze zadanie zbudujcie dom.
Popatrz, to jest mój dom, mogę spać na nim, jeść na nim, a nawet żebrać na nim.
Wow, Sernik jest pierwszą drużyną, która ukończyła zadanie.
Nie martwcie się, ja zabiorę nas do zwycięstwa. Wystarczy dodać wody.
Wow, wygląda to, że obie drużyny skończyły w tym samym czasie, więc to ja zdecyduję, kto przegrywa. Wybieram, że Infernum odpada, bo wasza willa jest zbyt duża, wolę małe domki, takie jak ten od Grilla z Sansem. Ale pamiętaj, że masz... Nie odpada cała drużyna, odpada tylko jeden z członek, na którego głosuj ty. Więc tak, zamierzam, by w moim show były same markery, więc Amogus jest wyeliminowany ze wszystkimi głosami, bo ja tak mówię i nie udowodnicie mi, że to zmyśliłem, bo nie podałem liczby głosów i nie sprawdzicie tego. Tak czy siak, kolejne wyzwanie to konkurs jedzenia. Musicie zjeść rosyjską sałatkę rybną, bo w Google napisali, że to najgorsze jedzenie na świecie.
To niemożliwe, tylko chyba jakiś żebrak mógłby to zjeść.
Sonic jest bezpieczny, co oznacza, że są tylko dwie drużyny. Hej, Stejpik, chcesz ze mną zagrać w jedzenie rosyjskiej sałatki rybnej? Tak! I w ten sposób Infernum są bezpieczni, a Grill z Sansem jest postawiony do eliminacji. Czas na czytanie głosów. Pierwszą bezpieczną osobą jest Baba Boy z zeroma głosami.
O, naprawdę? Co dostanę jako nagrodę?
Głosy!
Chwila, teraz ty masz ich najwięcej, więc ty jesteś wyeliminowany.
Wow, to pierwszy raz, kiedy przetrwałam eliminację.
Wasze kolejne wyzwanie to rzut w dal. Drużyna, której suma długości rzutów będzie najdłuższa, wygrywa. Birdie i Marker, czemu ty nie rzucasz? Nie pamiętam, jak się rzuca. A, rozumiem, każdemu mogło się zdarzyć. W takim razie twoja drużyna jest bezpieczna. Jeszcze tylko Sans Marker, jeżeli nie rzuci, to jego drużyna zostanie postawiona do eliminacji.
Sasmarker, czemu grillujesz zamiast rzucać? Nie ma mowy, twoje kiełbasy smakują okropnie.
I Grill z Sansem jest bezpieczny! Jak to? Przecież Sans nie zdążył rzucić piłki. Ale wyzwanie to rzut w dal, nie rzut piłką w dal. Przedmiot był dowolny, więc to Sonic jest postawiony do eliminacji. Powiedz, Menel Marker, stosujesz się?
Nie mam czego, reszta mojej drużyny rzuciła gorzej niż ja, więc raczej będę bezpieczny.